Przeszukałem internet dla projektora kina domowego i znalazłem ten na AliExpressie. Otwórzmy urządzenie, a w środku wita nas instrukcja obsługi, jak poradzić sobie z autofokusem, tipy tak zwane, akcesoria, pilot, przewody, więcej przewodów H D M I i jeszcze więcej przewodów. Instrukcja obsługi i śrubka. I oto i on, osiem K kompatybilność, H D, Full H D, cztery K, czyli wszystko ma. HORLAT. Z lewej strony mamy U S B, H D M I i H D M I dwa. Z tyłu, i tutaj ciekawostka, słuchawki A V na pilota. Zatrzymajmy na chwilę. Tutaj jest, proszę Państwa, coś niespotykanego. Filtr kurzowy. Ciekawe. No i oczywiście wentylator. Wow. Robi wrażenie. Nie znalazłem tego nawet w high-endowych urządzeniach. Z prawej strony zasilanie i pokrętło do ostrości. No i oczywiście gigantyczny obiektyw. A na górze znajdują się przyciski zasilanie, menu, cofnięcie, źródło, OK i strzałki. Satisfaction. A ze śrubką, która jest w zestawie, możesz zmienić poziom. Zobaczmy. Wow, a co to się wyświetliło? Jakaś tapeta, animacja. I uruchamia się, proszę bardzo, automatycznie ustawia ostrość, jak i kąt. I mamy to. No, jestem pod wrażeniem z tego względu, że jest tutaj bardzo jasno i tutaj światła mam bardzo dużo. Praktycznie czterysta watów. Kamera tego nie pokazuje, bo jest ściemniona, ale jakbym ją ustawił normalnie, to proszę Państwa, tu jest naprawdę jasno. Minimalna odległość od ściany. I to jest ta minimalna, jest to około półtorej metra, metr, no metr czterdzieści pięć. I z takiej odległości możemy mieć czterdzieści pięć cali. To jest sto szesnaście centymetrów. Gdybyśmy podeszli bliżej, wideo już nie będzie w ostrości, bo będziemy za blisko. Więc oddalmy się troszeczkę.
I on powinien automatycznie nam ostrość skontrować. Proszę bardzo, kontruję. Fajnie, i już zrobione. Jest to dobre, fajnie, podoba mi się. Projektor za dwa tysiące dolarów, euro. Nie ma takiej funkcji, a te mają, to jest szokujące. I z tego, takiej odległości, która wynosi, proszę Państwa, dwa metry, równiutkie udało mi się tak ustawić. I z dwóch metrów mamy wielkość ekranu sześćdziesiąt trzy cale, czyli sto sześćdziesiąt centymetrów. sześćdziesiąt trzy i w dalszym ciągu, mimo tak gigantycznego światła, jest to widzialne prawidłowo i mógłbym spokojnie oglądać teraz film albo grać w grę. Przeglądać internet. Dobre. Jak daleko możemy pójść? W tym pomieszczeniu do trzech metrów. Tak duży ekran o tak dużej jasności. Zobaczmy, jaka to jest przekątna. I tutaj mamy, proszę Państwa, jeśli się uda, to dobry metr kupiłem taki, prawie stówkę za niego dałem. sto siedem cali, to jest dwieście siedemdziesiąt centymetrów. sto sześć, sto siedem. Wow. I jak to dalej fajnie wygląda. Dla porównania uruchomię teraz projektor z tej samej odległości za dwa tysiące dolarów. Widzicie różnicę w jasności? To jest szokujące. Sam projektor jest Full H D. Można podkręcić herce do siedemdziesięciu pięciu, ale w ten czas downgraduje teraz do siedemset dwadzieścia p. I tak on wygląda. Jak widzicie, mamy język polski, mamy wyszukiwarkę, mamy strony, mamy aplikacje. I on sobie tutaj podaje nam te najnowsze aplikacje. Wideo, no to tu będzie najnowsze aplikacje wideo, proszę bardzo. I muzyka, czyli tak samo. Wejdźmy sobie w ustawienia, a w ustawieniach mamy sieć, czyli internet, pogodę, jeśli byśmy tego chcieli, tam dalej jest, ale wychodzimy sobie w projektor i mamy projekcja przód, góra, dół, lewo, możemy sobie skontrolować ustawienie powiększenia. Jesteśmy w tej chwili w największym powiększeniu, możemy z-, zwężyć, rozszerzyć. A, z tym się nie spotkałem w innych urządzeniach. Ok. No i całość możemy również zmniejszyć. Jesteśmy w tej chwili na największym zoomie. Zresetujmy to i cofnijmy się. Automatyczne ustawienie ostrości, automatyczny trapez, no i oczywiście czteropunktowa tutaj możliwość zmiany. Bardzo ładnie. Cofamy się. Źródło sygnału, zarządzanie, czyli możemy sobie z U S B puścić muzykę, aktualizacja oprogramowania, czyszczenie pamięci, opcje. I tutaj w opcjach mamy sieć, data, godzina, ustawienie urządzenia i informacje. Ustawienie języka, język polski. Możemy podłączyć myszkę i klawiaturę bezprzewodowo, co jest bardzo fajne.
O, jak widzimy, możesz sobie myszką i klawiaturą pykać. Bardzo jest to e, fajne. Ilość języków? Bardzo duża. Escape i się cofamy. Bluetooth, sieć, bot. Cofamy się. I tak widzimy, mamy YouTube, Netflix, Prime. osiem K oczywiście przepięknie, ale jest to upscalowane z Full H D do osiem K. Tak jak widzimy, jest to osiem K, ale jest czysty obraz, proszę Państwa. Niesamowicie, można powiedzieć, że tak zwana żyleta. Ach. Tight? No, syk jest. Każdy włosek widać. Genialnie. Ale to jest rakieta. No nic. Kontynuujmy. O, jakie ciekawe zwierzę. Jaki ma nosek. Granie to wygląda pięknie. Red Dead Redemption. Red Dead Redemption.
Show me what I have missed.
Ale wielki i lśniący ekran. Wow. Podoba mi się. Kino w domu. Fascynujące urządzenie za tak niewielką cenę, tak gigantyczna jasność i ostrość obrazu. Jest to najlepszy projektor Full H D, z jakim miałem do czynienia. Mam dla Was dodatkowy rabat w opisie. Kod rabatowy wpisujemy i szczęście zawita w Twym sercu. Pozdrawiam i polecam.